Witam serdecznie w kolejnej części Zagrajmy w Dungeon Hunter. W ostatnim odcinku y, mieliśmy się wybrać do południowej y, drogi i ocalić pewnego człowieka. Teraz w tej chwili mamy porozmawiać z tym człowiekiem w mieście, co właśnie teraz zrobię. I w liście questów teraz mamy zabić pająka i dostać się do jaskini bandytów. Więc idziemy do południowej drogi. Gdzie właśnie dlatego się przydaje ten zielony glut, ponieważ nie tracimy dużo życia. Praktycznie nic, bo możemy go stawiać, dopóki nam się mana nie skończy. Właśnie w tej chwili. I teraz tak, w drzewku umiejętności mamy <clears throat> dwa czary. Właśnie tego gluta i miecz do przywołania. Więc jeżeli byście chcieli inwestować w te czary, to radzę w jeden czar zainwestować wszystkie, wszystkie punkty, <clears throat> niż po trochu w każdy po kolei. Ponieważ jest to nieopłacalne i na późniejszych poziomach się to wszystko właśnie okaże.
Właśnie mamy, to jest ten pająk, którego mamy unicestwić. Tak jak każdy boss. Ma dużo wytrzymałości. Doszedł nam poziom. Minusem maga na początku jest to właśnie, że nie ma zbyt dużo many, żeby używać tych czarów. I trzeba mieć zapas mikstur, żeby mieć po prostu tą manę. Znowu się skończyło. Dopiero na poziomie piętnastym dostajemy umiejętność, która przywraca nam manę ileś tam punktów na dany czas. Ktoś mi na forum napisał, yy, że żebym zlikwidował szumy, ale myślałem, że to przez głośnik, bo nieraz jak yy, mam wyłączone dźwięki, to właśnie jak gram, to szumi. Podłączyłem głośniki zewnętrzne, tego szumu nie ma, ale jak patrzyłem poprzednie filmiki, to nadal ten szum jest. Więc jeżeli by ktoś wiedział, jak to usunąć, to proszę wysłać mi prywatną wiadomość na forum czy na G G.
Właśnie doszliśmy do tej jaskini, tylko jeszcze rozdam punkty. Możemy tam wejść. To właśnie takie pułapki, w które wejdziemy, to zabierają nam życie.
Pierwszą grę powiem tak, że jak zaczynałem w to grać, to zacząłem grać zabójcą. I powiem wam, że ta postać jest bardzo dobra, jeżeli mamy walki z pojedynczymi wrogami, bo on atakuje tak szybko, że wróg jakoś się tak mota, że nie może oddać yy, poprawnego ataku i tak jakby ten cios jego był blokowany. To mi się właśnie w nim podobało, ale jeżeli na przykład napadło nas trzech albo czterech, albo nawet więcej, to już nie mieliśmy po prostu szans bez mikstur. Oczywiście jest, yy, na innych profesjach też jest taki yy, czar atakujący, znaczy tak, on jest taki sam, tylko po prostu yy, nie daje on takich efektów jak na magu. Mam sobie w atak, czy w atak w energię i w, w umiejętność władania laskami. Widzę, że trochę przydługa będzie ta misja. Mam nadzieję, że mi się uda skończyć tę misję. No chyba już końcówka jest. No i to jest właśnie ten boss, którego mieliśmy zabić. I skrzynia, do której mieliśmy dojść.
Powiem tak, ja się bardzo późno o tym dowiedziałem, że można takie coś zrobić. Mianowicie można wejść w pauzę i exit level kliknąć. Wtedy wychodzimy do tego menu, nie tracąc questów, które zdobyliśmy. Po prostu jak ja zaczynałem grę, to przechodziłem mapę i wracałem się tą samą drogą. Teraz skończę tego questa i na tym chyba zakończę nagrywanie. No jeszcze zacznę kolejny quest. W następnym odcinku czeka nas wyprawa do właśnie tej studni, co tu stoi i co się świeci. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Będę się starał jak najczęściej nagrywać te Zagraj wy i recenzować nowe gry. Dziękuję za oglądanie i polecam się.